23 listopada w Brzozowej odbyła się uroczystość nadania imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego oraz przekazania sztandaru miejscowej szkole podstawowej. Mszy świętej w kościele parafialnym przewodniczył biskup Andrzej Jeż, który wygłosił homilię oraz dokonał uroczystego poświęcenia sztandaru.
Jestem wdzięczny za to, że podjęto odważną decyzję wyboru wielowymiarowego patrona, jakim jest błogosławiony ksiądz kardynał Stefan Wyszyński. I mam nadzieję, że ta postać będzie inspirująca przez długie dziesiątki, może i setki lat dla naszej społeczności szkolnej. Gratuluję tego wyboru i życzę wszystkim członkom wspólnoty szkolnej, aby to wielkie dziedzictwo podjęli w swojej pracy, w nauce i przede wszystkim w procesie wychowania.
Do tego święta przygotowywaliśmy się od roku. Najpierw było wybranie patrona spośród wielu osób zasłużonych, zacnych, ale w demokratycznych wyborach wypowiedzieli się i rodzice, i uczniowie, i nauczyciele i został wybrany ksiądz Stefan Wyszyński na patrona.
Ceremoniał przekazania sztandaru został dokonany przez przedstawicieli Rady Rodziców na ręce dyrektora szkoły. Następnie sztandar przejęli uczniowie, składając uroczyste ślubowanie.
Ślubujemy być dobrym Polakiem, dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły.
Jest wielka radość z tego powodu, że mamy salę gimnastyczną, ponieważ czekaliśmy ponad 20 lat na budowę tej sali.
No jest to fenomen, bo zwykle samorząd niósł wszystkie inwestycje na barkach własnych, czyli na dochodach bieżących. Natomiast w tym przypadku fenomen polega na tym, że 100% dotacji mieliśmy z zewnątrz, prawie 700 tysięcy z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych i ponad 1 470 000 od Ministra Kultury i Sportu. Więc praktycznie inwestycja w 100% z siłami zewnętrznymi.
W uroczystości obok społeczności szkolnej, rodziców i przyjaciół szkoły wzięli udział m.in. poseł na Sejm Wiesław Krajewski, małopolska kurator oświaty Barbara Nowak, przedstawiciele samorządu powiatu tarnowskiego, gminy Gromnik, a także dyrektorzy tutejszych placówek oświatowych.
Na pewno przeżywamy dzisiaj historyczny i ważny dzień dla miejscowości Brzozowa, a jednocześnie dla społeczności szkolnej, ponieważ po pierwsze dzisiaj świętujemy uroczyste nadanie imienia patrona szkoły kardynała Stefana Wyszyńskiego.
Piękny sztandar został ufundowany przez fundatorów i będzie służył pewnie przez wiele pokoleń tej szkole, ale przede wszystkim też również świętujemy oddanie do eksploatacji, do użytku wspaniałej sali gimnastycznej przy tej szkole, długo oczekiwanej tutaj przez społeczeństwo Brzozowej. Cieszymy się, że ta sala została w końcu wybudowana i będzie służyła dzieciom, młodzieży w obecnym pokoleniu i w przyszłych pokoleniach.
Ja myślę, że to jest bardzo ważne wydarzenie nie tylko dla gminy Gromnik, czy też dla Brzozowej, ale w ogóle dla całej Małopolski, bo uczestniczymy w wyjątkowym wydarzeniu. Szkoła dostaje patrona, patrona wyjątkowego, błogosławionego księdza Stefana Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia. I cały program przygotowany przez młodzież z wielkim wysiłkiem pokazywał, jak z wielką dbałością przygotowywali się do tego wydarzenia. Mówili o tym, jak ważny jest dla nich ten patron i jak wiele chcą czerpać od patrona. Mówili tak, jak mówią Polacy, patrioci. Mówili to z wielkim zaangażowaniem. Naprawdę było to wydarzenie, które zostanie na długo, myślę, że w sercach każdego, kto to miał szansę zobaczyć. Jesteśmy szczęśliwym społeczeństwem, że mamy takich młodych ludzi, takich nauczycieli i takie miejscowości właśnie i społeczne wspólnoty jak Brzozowa.